Teraz tak. Michał ma, czy tam jego mama, oni razem mają jakieś mieszkanie, które wynajmują. Na jeden, dwa, trzy przejdź się do tego mieszkania i zobacz, co tam jest, że oni to mieszkanie jak wynajmują, to długo tam nikt nie mieszka. Wejdź w to.
Chciałem to coś zobaczyć. Potrafię zobaczyć, nie, nie potrafię zobaczyć, czy to jest... Wydaje mi się, że to jest jakieś drugie piętro.
Nie, to jest parter. To jest na parterze i to jest zaraz przy, przy samych drzwiach, jakoś tak, że tam słychać jak ludzie chodzą, coś tam, coś tam i tak dalej.
No właśnie. Ale wiesz co, poczekaj, bo chodzi o to, że nie potrafiłem tego powiedzieć, bo ten dom dookoła.
Pas? Okej. Przeciągnij moją energię tam, przez to miejsce.
Dlatego nie potrafiłem powiedzieć, dlatego nie zdążyłem jeszcze ci powiedzieć tego, bo nie potrafię, chciałem zacząć od tego, nie potrafię tego określić, które to jest, bo wydaje mi się, że to drugie piętro, ale jest jakiś pas, tak jakby, który się oddala ten budynek od ziemi.
Marcin, ja wiem, co to może być. Jeżeli to jest stara kamienica, bo ja nie wiem, jaki to jest budynek, czy to jak były te zalewy błotne, to dwa, piętry, dwa piętra mogą być pod, pod ziemią i dlatego to ma być teraz niby jest parterem, ok? Bo kiedyś były te osuwiska błotne, że ziemia robiła się błotem. Ja po prostu wiem, o co chodzi. I, i, co, i to tak wygląda, jakby to było drugie piętro?
Tak to wygląda, jakby było drugie piętro.
Mhm. Ja to zapytam jego o to. E, słuchaj, um, <clears throat> jaka tam jest energia?
Czy to tam jest w ogóle grzyb jakiś w ścianach, co się...
Dobra, wyciągaj to. Jeden, dwa, trzy, puszczasz moją energię i wyciągaj to. <clears throat> Zneutralizuj to. Idzie?
Tak.
Dobra. Cały ten...
Moment, moment, poczekaj jeszcze. Moment, poczekaj. Całego bloku wyciągnąłem.
Tak, wyciągaj z całego bloku.
Wyciągnąłem, wyciągałem.
Dobra, sprawdź e, energię tego domu w ogóle całego. Czy tam nic się nie wydarzyło złego, co trzeba by było usunąć?
W ziemi są jakieś kości.
W ziemi są kości. Zobacz, co to jest. Pod tym domem?
Tak.
Okej. Okay. Czy tam był ktoś zabity, czy tam po prostu było... Yy... No właśnie, sprawdź, jak to, jak to się stało, że te kości się tam znalazły.
Tam było miejsce jakieś pochówku, czy coś takiego. Ktoś kogoś pochował.
O, o. Ale to było <clears throat> jako... <clears throat> z, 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 ktoś zamordował?
Nie, to było przed budynkiem, przed postawieniem jeszcze kamieni.
Mhm. Rozumiem. Zobacz te kości, czy to on tam, ten duch jeszcze tam siedzi?
Czy to są tylko kości? Sprawdź to. No to wiemy, że są kości. Tylko teraz, czy ktoś tam jest?
Ale patrzę,
Mhm.
nie, nie, nie rozumiem tego, bo tak jakby czasem jest, nie ma. Jak duch.
<clears throat> Do tego miejsca?
Ale tak.
Bo trzeba go odprowadzić. Zapytaj, czy to jest kobieta, czy mężczyzna.
Jak starszy.
<clears throat> Starsza kobieta. <clears throat> Dobrze, słuchaj. Jak ona zmarła? Naturalnie, czy nie?
Tak jakby z głodu.
Z głodu zmarła.
Z jakiejś nędzy, jakiejś
Ojej. Zobacz, jaki to był przedział czasu.
ten,
<clears throat> Kurde.
nie wiem, tysiąc siedemset,
tysiąc siedemset.
dwa, cztery, dwa.
Okej. Okej. Zapytaj ją, czy chce odejść do źródła, że chce wrócić do domu, że możemy jej pomóc, żeby tam nie musiała już być. Zapytaj ją. Powiedz, że możemy jej pomóc wrócić do domu, że już będzie tylko szczęśliwa, że już długo tam jest.
Nie wiem, no dziwne to jest, bo zaczynają oczy jej świecić czerwonym światłem.
Tak? Dobra. To niech przyjmie swoją oryginalną formę. Jeden, dwa, trzy. Już ją widzisz. Jesteś zabezpieczony. W energetycznej kuli nie ma do siebie dostępu. Zobacz, jak, jak wygląda. Kim jest ta istota? Kim ona jest? Jaka to jest istota? Co się pokazało? Ta zmarła kobieta to jest kto? Ja chcę to wiedzieć.
Jakąś służącą jak, jakiegoś pana.
I co? Za, zamurował ją, czy co?
Nie, po prostu została wyrzucona na bruk.
Okej.
Nie jest
Ale dlaczego ma czerwone oczy? Jaki jest tego powód?
ten jakiś demon złości, nienawiści do ludzi, do świata po prostu takiego.
Rozumiem. Dobra, możesz jej pomóc, żeby ją uwolnić z tego? Żeby odeszła, bo wtedy ten demon też pójdzie. Możesz jej pomóc?
Mogę.
Dobra, to odprowadź ją do źródła. Zapytaj ją, czy chce wrócić. A jemu powiedz, że ma stanąć pięć metrów od niej. Raz, dwa, trzy i już się to dzieje. Nie ma prawa w niej być bez jej zgody. Ona to widzi?
To już.
Dobrze. Czy ona chce wyjść?
Ona jest.
Chce wrócić? Nacierpiała się wystarczająco w życiu.
Tak, ona chce iść, bo jest bardzo zmęczona.
Dobrze, odprowadź ją do źródła, weź ją za rękę i zaprowadź ją.
Bardzo pieczy.
Mhm. Dobrze.
Bo długo na to czekała.
No widzisz, jaką dobrą robotę robimy, Marcin. Niemożliwie po prostu.
I tam gdzie
Mhm.
Chodzi. Nawet się nie odwraca tak.
Tak chętnie idzie. A co demon robi? Niech idzie swoją drogą. Niech wraca tam, skąd przyszedł. Weszła do źródła?
Nie, on poszedł. On już poszedł.
Dobra. Sprawdź mi teraz teren tego domu. Tej kamienicy. To jest stara kamienica.
Już jest teraz, już jest teraz czysty.
No? Czysty?
Tak, wygląda na starą.
Okej, dobra. A jaka tam jest energia? Wszystko w porządku?
Teraz jest okej jednak.
Dobra, dobra. To rozłącz się z tym wszystkim.